Jesteśmy po meczu w Kętrzynie. Sokół dziś wygrywa dwa do zera z Granicą Kętrzyn. Z nami trener trójkolorowych Marek Śnieżawski. Dzień dobry, trenerze.
Witam.
Co można powiedzieć o tym meczu?
O tym meczu to, co najważniejsze, to trzy punkty po dwóch ostatnich przegranych. To, co kolejne ważne, to to, że pokazaliśmy charakter i determinację do tego, żeby dążyć do tego zwycięstwa. Sądzę, że mecz dla kibiców mógł się podobać. W pierwsza, pierwsza połowa można pod, powiedzieć, że pod lekką naszą kontrolą, aczkolwiek nie potrafiliśmy tego zakończyć i dokumentować gdzieś bramką. I tak naprawdę tego brakowało. Trzeba tutaj docenić zespół Granicy, który też odgryzywał się gdzieś szybkimi wyjściami i, i, i w niektórych momentach mieliśmy z tym, z tym problem. Na szczęście w przerwie troszeczkę skorygowaliśmy, dołożyliśmy jeszcze chłopacy do tego, co było, nie, nie cofnęliśmy swoich gdzieś zamiarów, dołożyli jeszcze tej, tej, tej jakości, determinacji do tego i to przełożyło się na bramkę. Co prawda mieliśmy słabszy okres po strzelonej bramce, takiego może zawahania, może podświadomego cofnięcia, broni, bronienia wyniku, ale na szczęście tutaj ta druga bramka uspokoiła to spotkanie.
Mhm. Po ostatnim meczu w Olsztynku trener nie był zadowolony z naszej gry. Jak to wyglądało dzisiaj? Było już lepiej?
Na pewno było, było lepiej, było to, co byśmy chcieli e, grać, czyli operować piłką, utrzymywać się przy niej więcej, e, więcej kreować i, i świadomie tworzyć te akcje. I ja już widziałem tego dosyć sporo w tym meczu. Proporcje mogłyby być jeszcze lepsze, jak zawsze, ale to już jest to granie. Zresztą po, po ostatnim meczu tak naprawdę w czwartek e, też omówiliśmy sobie to w swoim gronie, jak to wyglądało. Też nie było jakiegoś samozadowolenia z tej gry i, i sądzę, że świadomość drużyny też tutaj do, dużo pomogła w dzisiejszym spotkaniu, bo od początku weszliśmy na takie dobre tory.
Mhm. Kacper Nowicki strzelił pierwszą bramkę w tym sezonie w czwartej lidze. Jak ważny to jest także dla niego moment? To, że wreszcie udało się przełamać po tym, jak sytuacje w poprzednich, sytuacji, w poprzednich meczach były, nie wpadało, tym razem wpadło. To ważne dla takiego zawodnika, żeby wreszcie strzelić bramkę?
Na, na pewno sam byłem napastnikiem i, i, i ta bramka daje gdzieś pewność siebie. Proszę zobaczyć to, to co zrobił Kacper po strzeleniu bramki i potem miał za chwilę drugą okazję, gdzie, gdzie z automatu poszedł w te nożyce. To to jest no, no, no woda, jak, jak to się mówi, dla ryby i, i bramka dla napastnika. Ale trzeba zaznaczyć, że Kacper nie grał dzisiaj gdzieś pod siebie, tylko pracował dla drużyny i nie chciałbym tylko jego wyróżniać, bo, bo, bo pracowało wie, wiele, wiele osób na, na to i jest, jest nas jedenastu na boisku, kolejnych, kolejna ekipa jest na ławce rezerwowych. Dzisiaj każdy dał jakiś impuls albo załatał gdzieś dziurę ze scenariuszu gry. Tak więc brawo dla Kacpra. Jak będzie pracował tak dla drużyny i pozostali, to, to będziemy mieli i z Kacpra, i, i, i z tej drużyny naprawdę pociechę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.